Cześć moi drodzy widzowie, zapraszam do kolejnego poradnika z Medieval Dynasty. Tym razem opowiemy o dyplomacji, jak najlepiej ją wbijać. I dajcie też znać w komentarzach ewentualnie, jeśli jakiś poradnik jeszcze potrzebujecie, bo wydaje mi się, że to już będzie jeden z ostatnich takich poradników. Potem jedynie co to zrobię jeszcze odnośnie jakiejś wełny, czy tam futra, co najlepiej z tego tworzyć. No i takie tam pierdółki. Dobra, przejdźmy do dyplomacji. Wiem, że tylko jeden chyba poradnik jest na stronie zagranicznej, polskiej żadnej nie ma, więc ktoś musiał być pierwszy. <laughs> Jakiś tam pionier. Dobra, jak najlepiej to wbijać? Mamy tak naprawdę cztery sposoby. Są to questy, sprzedaż zwierząt, sprzedaż ogólnie, czyli jakieś rzeczy u kupców, no i wykonywanie zadań. Jeśli chodzi o wykonywanie zadań, tam otrzymujemy tylko 10 punktów za każde zadanie, więc to jest tak naprawdę bardzo mało. Więc moim zdaniem tego w ogóle się po prostu nie opłaca. Jeśli chodzi na przykład o sprzedaż zwykłą, zwykły handel, też zależy, czy mamy wbity tutaj wiedzę o dyplomacji, to też jest ważne, no bo to tam te parę procent jednak zwiększa. Ale przy moim poziomie, czy przy poziomie pierwszym, czyli tylko 5% więcej, to za każde 100 golda otrzymujesz tak naprawdę jeden punkt dyplomacji. No to jest bardzo mało. No kupcy mają przeważnie gdzieś około 1500, więc kupca możesz maksymalnie z 15 punktów wyciągnąć. Nie jest to dużo, nie jest to mało. No zależy, jak na to spojrzeć. Co tu jeszcze mogę więcej o tym powiedzieć? Na pewno jeśli chodzi o typ sprzedaży, czy to będą żelazne rzeczy, czy to będą miedziane rzeczy, nie ma to znaczenia. Jedynie co się liczy przy handlu, liczy się tak naprawdę wartość, czego sprzedajesz. Tak, jeśli coś kosztuje na przykład stówę, no to tak naprawdę dostaniesz jeden punkt. Jak coś będzie kosztować 5 stów, no to dostaniesz 5 punktów. Czyli pamiętaj, 100 golda to jest jeden punkt przy sprzedaży. Przejdźmy do kolejnego. Romans, bo bardzo dużo osób myśli, że na tym można bardzo dużo punktów zdobyć i gdzieś tam się jednak nie mylą. Bo jeśli chodzi o początkową fazę gry, no to zdobycie chociażby jakichś 10 punktów to jest na przykład, no ile? 1000, 10 tysięcy? No 1000 tak naprawdę golda by trzeba sprzedać. Czyli za 1000 rzeczy byś musiał sprzedać. Na samym początku nie ciężko jest zdobyć też takie pieniądze i co chwilę coś sprzedawać. Więc za każdy jeden romans mamy 3 punkty z tego, co sobie posprawdzałem. Nie wiem, czy to potem ma znaczenie, jeśli damy na przykład jakiś prezent, czy prezent daje tam trochę więcej punktów. No ale 3 punkty dosyć spoko, można sobie na samym początku gdzieś tam rozmawiać w obozach tych uchodźców i sobie tam romansować, wiadomo, <laughs> też ma to swoje ograniczenia, więc też dużo na tym nie wbijesz. Topowym tak naprawdę sposobem na wbicie tego, to też zależy od naszego late'u gry, bo im więcej mamy na przykład zwierząt, tym lepiej możemy zarabiać, ale sama kalkulacja, jeśli wam zaraz pokażę, no to mówi sama za siebie. Jeśli chodzi przykładowo za sprzedaż takiej świni, czy tam knura, obojętnie jak zwał, tak zwał, to otrzymujemy na przykład za 225 monet za sprzedaż jednego zwierzaka, który jest już pełnoprawnym, dorosłym, nie jest jakimś tam młodym, to otrzymujemy tak naprawdę za 100 golda z wartości zwierzaka, otrzymujemy tak naprawdę 11 punktów, czy tam 10, bo gdzieś tam zaokrągliłem do 11. No to jest bardzo dużo, no bo po pierwsze, możemy sobie na przykład takich owiec chyba mamy 12 w jednej stodole, czy tam, nie wiem, oślarni, znaczy nie wiem jak to tam się, owczarni, przepraszam, w oślarni, owczarni. <laughs> Więc za takiego przykładowo barana mamy 44 punkty, no to jest bardzo dużo. A za samego konia na przykład, który kosztuje 1500 niecałe, mamy 150 punktów. No zobaczmy sobie różnicę, 150 punktów to jest tak, jakbyśmy sprzedali za 15 tysięcy rzeczy. No to jest bardzo dużo. Dobrze liczę? Dobrze liczę. <laughs> Czyli jakbyśmy chcieli sprzedać konia na przykład, znaczy sprzedać rzeczy za wartości punktów konia, no to tak naprawdę 15 tysięcy rzeczy. 15 tysięcy monet musielibyśmy u kupców dostać. Co najlepsze, że za 15 tysięcy nawet nie wiem, czy jesteśmy w stanie zdobyć całej Piastowi, jakbyśmy im wszystko tam sprzedali. Więc na pewno też byśmy musieli latać po mieście. Jednym, drugim, trzecim, czy tam wiosce. Dodatkowo musimy zwrócić na to uwagę, że jeśli chodzi o sprzedaż zwierząt, możesz je sprzedawać z daleka, nie musisz nigdzie biegać, tak? Po pierwsze daje ci tego najwięcej. Masz nieograniczone możliwości, bo możesz sobie zrobić tak naprawdę 10 kurników, bo tam na przykład kury bardzo szybko się rozmnażają, kaczki chyba też. No więc jeśli chodzi o możliwości zwierząt, no to jest bardzo dużo. Chociażby na przykład obory, jakieś tam ten... Nie, tak naprawdę to jest najważniejsze. Sprzedaż zwierząt daje ci najwięcej punktów i tak naprawdę najwięcej korzyści, bo po pierwsze one dają ci dużo kasy, bo na przykład jak masz takie owce, masz wełny, więc z wełny masz ogromnie dużo pieniędzy. No plus dodatkowo dyplomacji najwięcej ile się da, więc wydaje mi się, że to jest takie top 1. Tym bardziej, że liczby mówią samo za siebie. No jeśli byśmy mieli chociażby takie 2-3 stajnie, no to w ciągu tak naprawdę roku, półtora, bo chyba półtora roku tam koń dorasta do tego głównego konia, tego dorosłego, no to w półtora roku tak naprawdę zrobisz sobie parę leveli dyplomacji, jak sobie zrobisz takie 3-4 stajnie. Więc to tyle, jeśli Ci się podobało, to dobrze i zapraszam do innych też moich filmików, które są tak naprawdę na każdy prawie temat. Daj też znać w komentarzach, co o tym myślisz, czy się mylę, czy się nie mylę, ale ja jestem bardziej na zasadzie, że matematycznie, jeśli matematycznie to wychodzi najlepiej, no to tak praktycznie po prostu jest. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!